Czy my właśnie spędziliśmy trzy godziny na nakładaniu gładzi po to, żeby nam to wszystko odpadło? Witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu sobie trochę podziałamy na mieszkaniu. I tak, pomiędzy tym poprzednim odcinkiem, a tym, który właśnie teraz nagrywamy, trochę się pozmieniało, bo tak jak mówiłam wcześniej, mieliśmy umówić elektryka i go umówiliśmy i backstage'owo właśnie tutaj nam zrobił to, co miał zrobić. Teraz Wam pokażę, co się właśnie zmieniło. Po pierwsze mamy nasz kanał telewizyjny, także super, chociaż tak nie do końca, bo przez ten kanał pojawił nam się jeden mały problem. Pamiętacie, jak sobie ładnie już tutaj ten róg nadbudowaliśmy, mieliśmy nawet kątowniczek, wszystko było pięknie. Trzeba było to zerwać, dlatego, bo z tyłu ten kanał y, okazał się y, troszeczkę za bardzo wysunięty i po prostu tą ścianę mieliśmy zrobioną tak, a kanał jest, nie wiem, o jakieś... o szerokość karton gipsu po prostu, grubszy i bardziej wysunięty, więc musimy teraz, jak widzicie, już tutaj zaczęliśmy, musimy tą ścianę bardziej wysunąć, żeby po prostu ten kanał schować i żeby mieć ładną, prościutką ścianę, także to musimy teraz dodatkowo zrobić. Kolejna rzecz, nie mamy już tej wielkiej, wyrąbanej dziury po przenoszeniu wody. Wszystko mamy ładnie już zabezpieczone, zasklepione, zatynkowane, także super. Tego kontaktu też wcześniej tutaj nie było. To jest kontakt specjalnie zrobiony pod lodówkę, bo jak już Wam wcześniej mówiłam, właśnie w tym miejscu chcemy sobie ustawić lodóweczkę. Jeszcze w klimatach kontaktowych, że tak powiem, przenieśliśmy kontakt, który był w tym miejscu, troszeczkę bardziej do rogu. I co? Światło. Ostatnia rzecz w kuchni to światło. Jak sami możecie zauważyć, przesunęliśmy światło dosłownie z tego miejsca mniej więcej delikatnie w bok, bliżej okna, bo nawet na ten stary układ to, to światło było w bardzo dziwnym miejscu. Ani to nie był środek, nie wiem, w dziwnym miejscu było to światełko. Dlatego teraz w tym układzie, który chcemy zrobić, wydaje nam się, że ono będzie idealnie na środeczku, także super, idziemy dalej. Kolejne zmiany mamy w przedpokoju i osoby, które obserwują nasz kanał i oglądają nas na bieżąco, to wiedzą, co tutaj się wydarzyło. Dla osób, które tego nie robią, warto to zmienić, warto nas zaobserwować, bo jak widzicie, co chwilę tutaj coś się zmienia. Niszczymy, budujemy, także warto, żeby być z nami na bieżąco, jeżeli interesują Was takie remontowe tematy. Wracamy już. Yy, tutaj wcześniej była, były korki, był prąd, tam jakieś plomby i tak dalej. To wszystko przenieśliśmy sobie do szafy, której tutaj aktualnie już nie ma, bo ją rozebraliśmy, ale no właśnie tutaj będzie szafa, więc to będzie ładnie schowane, nie będzie to widoczne. Kolejna rzecz, to wcześniej domofon był tutaj, teraz go przesunęliśmy w to miejsce. Po pierwsze będzie wygodniej, bo bliżej drzwi. Po drugie, Chciałam tutaj mieć pole manewru z tym przedpokojem, żeby jakoś fajnie zaaranżować ten przedpokój, a wcześniej jak domofon był tu, światło było tu, yy, ta skrzyneczka, te wszystkie rzeczy prądowe były tu, to ta ściana w sumie była, no nic nie dało się na niej zrobić. Ewentualnie coś moglibyście sobie na samym dole dać, ale co tutaj dacie? Obraz, nie wiem, lusterko na, na kolana, no bez sensu. Więc właśnie teraz, jak to wszystko jest przy, przesunięte, to zrobiła mi się tutaj wolna ściana i może dam tu jakieś fajne, takie większe lustro. Zobaczymy. W każdym razie spoko, moim zdaniem jest to wygodniejsza opcja, a po drugie po prostu zrobiła mi się możliwość jakiejś fajniejszej aranżacji tego przedpokoju. Mamy dzisiaj parę rzeczy do zrobienia. Zaczniemy sobie od tej ściany. I tak doszliśmy do wniosku, że te dwa rzędy nam tutaj nie wystarczą i tak dla zabezpieczenia dołożymy sobie jeszcze jeden tutaj z boku. Karton gips mamy już pocięty na mniejsze kawałki, także teraz zostało nam tylko rozrobić klej. Ogólnie to mamy tutaj włożone dwie warstwy właśnie takiego karton gipsu, żeby właśnie, no tak jak mówiłam, dołożyć tej grubości. Oprócz tego i tego kawałka. Wczoraj wychodziliśmy właśnie, już y, szliśmy do domu i zauważyliśmy, że właśnie w tych dwóch miejscach, nie wiem czemu, te kawałki, ta druga warstwa nie za dobrze się trzymała, dlatego zdecydowaliśmy, że ją ściągniemy i po prostu y, nałożymy ją dzisiaj drugi raz. Może jakoś lepiej się to zwiąże, bo wczoraj już ten, y, ten klej był trochę taki suchawy i wydaje nam się, że to raczej przez to się wydarzyło, że właśnie nie był taki świeży, tylko takie już suche resztki i dlatego się to tak fajnie nie związało. He, brudna. W ogóle pomiędzy tym starym odcinkiem a tym, który teraz aktualnie nagrywamy, zaczęliśmy rozglądać się za kafelkami i jestem delikatnie yy, zdziwiona, bo jeżeli chociaż raz w swoim życiu kupowaliście kafelki, to wiecie, że kafelka w zależności jakie jest światło wygląda inaczej. Na przykład w sklepie przez to, że macie sztuczne takie często żółte światło, wydaje się bardziej beżowa, później wyjdziecie na dwór i okazuje się szara, przyjedziecie z nią do domu i będzie jeszcze kompletnie inny kolor. Dlatego byłam przekonana, że jest coś takiego jak próbniki kafelek albo nie wiem, pocięte kafelki na kawałki w sklepach. Bo wiecie, jak pojedziecie na przykład do sklepu budowlanego, to tam często jak idziecie na dział z panelami, to macie pocięte na kawałki panele i możecie sobie wy-, wynająć chyba, albo wykupić po prostu za tam grosze ten jeden kawałek panela, panela, panelu, pane-, nieważne, i po prostu zobaczyć, jak ten kolor paneli będzie wyglądał u Was w mieszkaniu. Z kafelkami podobno się tak nie robi. Przynajmniej w miejscach, w których ja byłam, a byłam w ośmiu takich bardziej prywatnych, nie w dużych marketach budowlanych. Poszłam i spytałam, czy no nie ma możliwości yy, dostania jakiegoś próbnika, albo no nie wiem, czy nie mogę wykupić jednej kafelki, żeby przywieźć do domu i po prostu zobaczyć. I wszyscy na mnie patrzyli za każdym razem prawie, jak na kosmitkę, jakby to było coś mega dziwnego. Nie wiem, Czy dla Was też to jest dziwne? Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dla mnie się wydawało to kompletnie normalne. Kolejny cały rządek mamy przyklejony. Teraz musimy trochę odczekać, żeby to podeschło i przykleimy kolejną warstwę. W tym czasie idziemy robić coś innego. Tym czymś innym będzie nakładanie gładzi na tą ścianę telewizyjną, na nasze tutaj przejście i cały przedpokój, także czeka nas trochę roboty. Jak widzicie, mamy lekką kraksę, bo spędziliśmy mniej więcej jakieś trzy godziny na nakładanie gładzi i widzicie, co tutaj mamy. Wszystko nam się odparzyło. Nie wiem do końca dlaczego, bo w tamtym pokoju robiliśmy tym samym produktem w ten sam mniej więcej sposób i wszystko jest dobrze. Nie wiemy, czy tutaj jest wina tej farby, która była, jak kupowaliśmy mieszkanie, czy o co chodzi, bo jak sami widzicie, odchodzi nam to z wszystkim dosłownie. Chodźcie, pokażę Wam, jak to wygląda tu w przejściu. Jak kupowaliśmy to mieszkanie, to to przejście było białe. Schodzi nam to razem z tą białą farbą, która tu wcześniej była. Teraz mamy taki masełkowy, żółtawo-pomarańczowy kolor. Yy, także mało, że zmarnowaliśmy produkt, to jeszcze swój czas. Jedyne, co nam zostało i z czego jestem zadowolona, to to, że mamy w miarę dobre humory, bo w innym wypadku to byśmy chyba nie wiem, co zrobili. Także teraz musimy to wszystko ściągnąć i zastanowić się, czemu tak to się wydarzyło i innego dnia zrobić to wszystko od nowa. Brak słów. O, tu na przykład ta farba chyba... A nie, tu jest ta farba. Czy tu jest ta farba? Nie wiem, nie wiem, o co tu chodzi. Ja tu myślałam, że dzisiaj już będę mieć białe ściany, jutro przyjdę, będzie wszystko suchutkie, tylko ładnie wyszlifować i już będzie... A tam. Teraz na koniec jeszcze sobie tak fizyczną robotę dowalimy, że padniemy, jak do domu pojedziemy. Ja już nie mam siły w rękach na to. I wcale się nie myliłam, pod koniec tej roboty byliśmy totalnie padnięci. Pomimo tego zdecydowaliśmy, że chociaż spróbujemy zacząć tą ścianę w kuchni. Witam Was kolejnego dnia. Jak sami widzicie, ściany w tym momencie wyglądają gorzej niż wyglądały na początku tego filmiku. Eee, wczoraj już byliśmy tak zmęczeni, że tego nie nagrywaliśmy, ale po pierwsze zeszlifowaliśmy dokładnie wszystkie te y, ściany, też je zagruntowaliśmy, także teraz wydaje nam się, że już nic nie powinno wejść w jakąś reakcję z tą gładzią i że raczej ta gładź powinna się trzymać tych ścian. Zobaczymy, trochę się tego boimy. Jak pewnie widzicie po mnie, ogólnie jesteśmy trochę tacy zdemotywowani, bo po pierwsze wydaliśmy pieniądze na gładź, co nie jest jakąś mega tanią rzeczą.
Po drugie, czas. Trzy godziny zajęło nam nakładanie tej gładzi, tej pierwszej warstwy, która nam odpadła. Później jeszcze musieliśmy właśnie to ściągnąć, co też zajęło nam cały wieczór. Zeszlifowanie tego, nałożenie ponownie yy, tej, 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 tego mleczka takiego, zapomniałam, jak to się teraz nazywa. No ale w każdym razie no dużo czasu dodatkowo jeszcze na to zmarnowaliśmy, więc jeżeli chcecie dołożyć nam trochę teraz motywacji, żebyśmy to ponownie wszystko robili, to dawajcie łapkę do góry. No a co? My lecimy robić to dalej. Ale przed tym dokończymy sobie jeszcze jedną rzecz, którą też zaczęliśmy wczoraj, czyli budowanie tej naszej ściany. Jak widzicie, zabrakło nam jednego karton gipsu i poza tym też zabrakło nam trochę kleju, więc musieliśmy dzisiaj właśnie przed przyjechaniem tutaj na mieszkanie podjechać do sklepu, dokupiliśmy to wszystko, także sobie teraz to ładnie skończymy. To nam będzie schło, a my w tym czasie będziemy robić nasze ściany. Ścianę mamy już tak wstępnie zbudowaną. Teraz działamy ponownie przy tych ścianach. Tak jak mówiłam wcześniej, trzymajcie kciuki, żeby nam się to wszystko ładnie teraz udało i żeby nam to wszystko nie zleciało. Jak na złość podczas nagrywania, nakładania pierwszej warstwy tej naszej nowej gładzi skończyło mi się miejsce na telefonie. Skapnęłam się o tym, co najgorsze, dopiero jak skończyliśmy nakładać tą pierwszą warstwę. Także macie chyba tam mały kawałek, jakąś małą przebitkę z tego, ale całego filmiku nie ma. Yy, Dzisiaj przyjechaliśmy na mieszkanie, żeby nałożyć drugą warstwę i zdecydowałam, że jak nie ma pierwszej nagranej, to drugiej już nam się nie chce. Poza tym to jest dosłownie ten sam proces robienia jak parę odcinków temu, jak robiliśmy ten mały pokój, także już sobie to nagrywać podarowałam. Yy, W tym momencie ściany mamy już gotowe i co najfajniejsze, powiem Wam szczerze, użyliśmy po pierwsze innej gładzi, yy, po drugie ona była na tyle fajna, że tak ładniej się nakładała niż w tamtym pokoju. Tam było dosyć dużo szlifowania, tutaj jest tego o wiele mniej. Ogólnie Wam szczerze powiem, trochę ten etap już mnie męczy na mieszkaniu, już bym chciała wybierać kolory farb, nie wiem, jakie płytki, jakie kafelki kładziemy, meble wybierać. No a tu jeszcze jesteśmy daleko <laughs> od tego. Także to by było na tyle, koniec już mojego gadania. My idziemy się teraz trochę ogarnąć, bo dzisiaj jest niedziela. Nie wiem, kiedy to wstawimy, ale w każdym razie dzisiaj jest niedziela. I może wyjdziemy sobie na jakieś miasto, na, na, na jakieś fajne jedzonko, zobaczymy, bo te ściany dosyć mocno nas wymęczyły, zestresowały, wkurzyły, także wydaje mi się, że należy nam się takie małe wyjście i trochę relaksu. Dziękuję bardzo za oglądanie, pamiętajcie o obserwacji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Miejmy nadzieję, że nie będzie tam takich ekscesów.